Cześć! Dzisiejszy dzień to prawdziwy dowód na to, że coś może się kiepsko zaczynać, a bardzo dobrze kończyć. Wczoraj przyjechałam do dominikańskiej miejscowości La Vega, w środku kraju. No, nie ma tu żadnych zabytków, są słynne karnawały. Chciałam zobaczyć, jak to jest. Słuchajcie, w ogóle nie mogłam znaleźć noclegu, nie było żadnych hoteli. Ten, w którym zatrzymałam się, strasznie kiepski. Na miasto próbowałam pójść, no wieczorem to nie wyglądało dobrze. A rano zaczęłam sobie pochodzić po jednym parku, drugim, rozmawiać z ludźmi i poznałam na przykład Pucybuta, który mi powiedział, że jest Muzeum Karnawału. Przyszłam i tak, świetna obsługa, świetny zrewitalizowany budynek, który Wam zaraz będę chciała pokazać. Masę historii, jestem tak naładowana historiami, że nic tylko tutaj przyjeżdżać na karnawał za rok. Karnawały są w lutym i można będzie też to muzeum zwiedzić. Więc energia świetna. Tam pan robiący maski karnawałowe za mną. O tutaj, tutaj. Tutaj z drugiej strony diabeł karnawałowy. Z diabłem zrobiłam sobie też zdjęcie takim prawdziwym, ale to zobaczycie na moim blogu. O, tutaj mamy prawdziwego diabła. I budynek jest prześliczny, zrewitalizowany. I jak chcecie wiedzieć więcej o karnawałach na Dominikanie, no to zapraszam. A kto chce jechać na karnawał, to dajcie znać. Śniadanie na Dominikanie. Aż się człowiek dziwuje, jak mi się rymuje. Słuchajcie, jesteśmy w takim bardzo lokalnym barku, to już chyba lokalniej być nie może. W La Vega, gdzie w ogóle nie ma turystów, miałam problem, żeby znaleźć jakikolwiek hotel i ten, co ma, to taki bardziej na godziny, ale nie szkodzi. Przemiły pan, który sprzedaje pyszne empanady. Tutaj są empanady z wołowiną, kurczakiem i serem. Zaraz taką będę jeść, szynką i serem. Vamos a Polonia, porque estoy grabando para poner en mi blog. I wytłumaczyłam, co robimy, bo ludzie czasami tak nieufnie. A tutaj właśnie everything's going to be okay. I moje dominikańskie śniadanko, empanada i jugo de avena, czyli sos aweny. Do smacznego.
Jestem w lokalnym domu kultury w La Vega, w sercu Dominikany. I słuchajcie, co znalazłam. Coś, co wygląda jak obraz Picassa. No się okazuje, że to lokalny artysta w 2016 roku, czyli no dobre 100 lat po Picassie, zainspirowany stworzył takie właśnie dzieło. No co wy na to? A jesteśmy na głównym placu La Vega i tutaj z nami jest Santiago,
Sí, Santiago, hola.
który jest pucybutem i opowiada nam o czyszczeniu butów i ¿cómo te llama?
La rubia me dice.
La Rubia. Aha, qué bien, qué bien. I pani, na którą mówią La Rubia, czyli blondynka. Zaraz tutaj pokazuję.
Habla.
<laughs> No i słuchajcie, rozmawiamy o czyszczeniu butów. Ile kosztuje czyszczenie butów? Kosztuje 25 peso, czyli pół dolara. No, niecałe 2 złote. A jak są białe, to stówkę, czyli to już jest grubo, 2 dolary. Lekarze mają białe, białe buty. No jest blanco cien. No i pan powiedział, że może spuścić do 15. No czyli to jest no, mniej niż 1/3 dolara. I las botas cuánto?
50 la bota y los otros 25.
A 50 la bota, czyli takie wyższe buty, no to po 50, czyli po dolarze. Takie mamy ceny u pucybutów w La Vega. Nawet mola,
Bienvenido Dominicana, bienvenido Dominicana.
taki nawet motorek do usług, motokoncio.
Sí, motoconcho moderno.
Motokoncio ma muzyczkę, więc można sobie podróżować na motorku w rytm bachatki.